Hej, hej, witam się z wami bardzo serdecznie w sobotę. W dzisiejszym odcinku nagrywamy sobie wymianę zdrapkową z Madzią, czyli kanał Faazuch Zadrapany. Od razu wpadnijcie do niej na kanał, zobaczcie, co wydrapała w zdrapkach ode mnie. No i tak jak widzicie, mamy tutaj od niej dwie przesyłki. Jedna jest naprawdę jakiś gruby, potężny załącznik, także nie wiem, co tu są za zdrapki, ale chyba jakieś 3D. Tutaj mamy drugą przesyłkę, ponieważ zapomniała czegoś dosłać, także ojej, dodatkowe koszta przeze mnie, no masakra po prostu. No i tak w ogóle to wam powiem, że jestem trochę na nią zły, bo mieliśmy się tylko wymienić zdrapkami za 40 zł. Ja załączyłem skromną czekoladę, a ona mi tu takie wielkie załączniki. No ja nie wiem, co ona tutaj wpakowała. W każdym razie głupio się z tym czuję. No i dobra, myślę, że już się nagadałem, także zapraszam Was do oglądania. Standardowo zostawcie łapę w górę i nie zapomnijcie po odcinku wpadnąć do Madzi na kanał. Oczywiście link w opisie, także zapraszam Was serdecznie do oglądania. Dobra, moi drodzy, także zaczynamy. Otwieramy ten mniejszy załącznik. Zobaczymy, co ta Madzia nam tutaj naprawdę wpakowała. Ojej, ojej. Otwieramy razem. Czekajcie, czekajcie. Mamy tu zdrapki, tak jak widzicie. Poczekajcie, zobaczmy, czy jest wszystko. Tak jest. Dobra, także pusto, proszę bardzo. Sprawdzamy teraz, co my tutaj mamy za zdrapeczki. Najnowsze zdrapeczki I love you. Widzicie, numer 12 i 40. Super. Także fajnie, ja jej też wysłałem właśnie z tych najnowszych zdrapek. Dobra, także otwieramy teraz tą wielką pakę. No naprawdę nie mam pojęcia, nie wiem, czego się spodziewać. Ojej. Ja już coś zauważyłem. <laughs> Przepraszam za te stuki, ale mi tam szklanka stuka. Dobra, moi drodzy. Pierwsze coś, co mamy, liścik jakiś. Proszę bardzo, takiego szczura, czy tam mysz. No i przeczytajmy sobie razem, co tam nam napisała Madzia. Witaj, Dawidzie, dziękuję za wymianę zdrapkową. Gdyby jednak zdrapki zawiodły, to na pocieszenie pomogą słodkości. Życzę dużych wygranych. PS. Dodatek walentynkowy przekazuję w Twe ręce. Słuchaj, serduszek. Aha, czyli pewnie chodzi o te zdrapki, mam nadzieję. Zobaczymy. Pozdrawiam, Magda z kanału Faazuch Zadrapany. Naprawdę bardzo Ci dziękuję, Madziu. Ja Ci też słodkości załączyłem, ale na pewno nie w takiej ilości. <laughs> Także mam nadzieję, że nie będziesz zła. Dobra, moi drodzy, także od razu pokazuję Wam, co ona nam tutaj Nadawała za słodyczy, bo naprawdę jest ich sporo. Mamy jakieś tam tofino, nie wiem, czy jedliście. Ja jadłem za dzieciaka, bardzo dobre. Mordoklejki, można wręcz powiedzieć. Krówka. Mamy draże, korsarze. <laughs> To też fajne z dzieciństwa. Jadało się. Dobra, sprawdzamy dalej. Na razie przyjemności słodkie. Ale słodyczy mam od was naprawdę. Super. Dobra, teraz mamy mambę. Mamby też bardzo lubię normalnie. Same najlepsze słodkości z dzieciństwa. O, a tego ja jeszcze nie jadłem. Chupa chups. Żelki, kwaśne żelki o smaku owocowym. Też lubię takie żelki, także na pewno wciągnę. Ja nie mogę, ale ona nam tu naprawdę nadawała. Zobaczcie. Kolejne cukierasy. Zobaczcie, czekolada Milka. I to jeszcze ta właśnie bąbelkowa, też ją bardzo lubię. Kurde. Szaleństwo. Draże marynarz. Też bardzo lubię. No ale tych słodyczy to jest po prostu przegięcie. Ja normalnie cukrzycy dostanę. <laughs> Super. Najpierw wam pokażę, ile jest tych słodyczy normalnie. Dobra. Tutaj mamy już zdrapeczki, także do zdrapeczek przejdziemy sobie za chwileczkę. Proszę bardzo. Tyle słodyczy. Ja nie mogę, a ja dałem tylko jedną czekoladę skromną. Normalnie źle się z tym czuję. <laughs> Także obowiązkowo wpadnijcie do niej na kanał. Zostawcie jej łapkę w górę ode mnie. Super, bardzo dziękuję, naprawdę. Dobra, przepraszam, że muszę tak to odsunąć. Teraz przyszedł czas na zdrapeczki. Proszę bardzo. Proszę bardzo. Dobra, moi drodzy. Poczekajcie, muszę zrobić na chwilę małe cięcie. Sekunda. Dobra, okej, także jestem. I dobra, moi drodzy. Także proszę bardzo, mamy takie zdrapeczki jak krzyżówka XXL. Na pewno wielu z Was się ucieszy. Mamy super linię, mamy białe złoto, podwójna gra, szalone zakupy, premia, pensja, happy 7 oraz Multiforsa. No, także tutaj mamy zdrapeczek za 10, 15, 20, 25, 30, 35, 40. No i dostaliśmy ekstra dwie zdrapki I love you. Ojej, Madziu, no naprawdę, nie musiałaś. Bardzo Ci dziękuję. To przemiły gest z Twojej strony.
Na pewno w przyszłości się odwdzięczę, bo Majorex teraz trochę biedny. <laughs> Nie będziemy się oszukiwać, ale ostatnio słabo umie z kasą, co będę was oszukiwał. Dobra. Super, naprawdę. Świetny będzie odcinek, to już jest pewne. Tyle słodyczy. Ojej. Dobra, moi drodzy. Już tutaj sobie ogarniam wszystko na wizji. Zaczynamy drapanie. Statyw oczywiście obniżymy sobie na dół, a jak będzie krzyżówka XXL, to podciągniemy do góry. Dobra, moi drodzy, trzymajcie kciuki, zaczynamy. 100, 5000, 12, 24, 200 oraz 5000. No dobrze, moi drodzy, także pierwsza zdrapeczka jest pusta. Drapiemy sobie kolejną zdrapeczkę. Happy 7, 18 i 24. Mnie jakoś ta zdrapeczka coś nie lubi zbytnio, ale zobaczymy, może tutaj nas polubi. Może z Madzi rąk. No i zobaczcie, no i mamy pierwszą wygraną. 24, 11 i 30. Dobrze, sprawdźmy sobie, co tutaj mamy. Mamy 2 złote. No i tu mamy słoneczko, także pierwsza nasza wygrana. 2 złote, bardzo proszę. Ok, kolejna zdrapeczka to pensja. Osobiście na chwilę obecną polecam Wam kupić tą zdrapkę. Jest jeszcze dużo głównych wygranych do wygrania. Także próbujcie swojego szczęścia, chociaż ja aż tak nie przepadam za zdrapkami za 2 złote, ale uważam, że jak jest tyle głównych wygranych, także zawsze jest jednak ta większa szansa na wygraną. Dobrze, drapiemy, szukamy. 25 i 32. Mamy pensję i tu mamy co? I tutaj mamy 34. Dobrze, moi drodzy, także ta zdrapeczka też jest pusta. A wiecie co? A te bonusowe, walentynkowe to zdrapiemy sobie na końcu. A co? Bo to będą bonusowe jednak zdrapki. Tutaj szukamy dwóch takich samych symboli. Kier, arbuz, koronawirus, karo, podkowa, pik, biedrona, siódemeczka, trefl. Szukamy dalej, śliwka, podkowa i moneta, arbuz, siódemka i worek. Zdrapię wam, żeby nikt nie powiedział, że nie zdrapałem dobrze. Korona, karo oraz moneta. No dobrze, moi drodzy, także na chwilę obecną w premii nie mamy nic. Teraz szalone zakupy. Zobaczymy, czy będą szalone. <laughs> Zobaczymy, czy Madzia zrobiła szalone zakupy.
Chyba też jej tą zdrapkę wziąłem, nie pamiętam już naprawdę. Bo będzie jeszcze jedna wymiana zdrapkowa, ale to się dowiecie wszystko w swoim czasie. Będzie odcinek z tego. 20, 14, 2 oraz 27 to są nasze wygrywające liczby. Drapiemy, szukamy. 32, 37, 26, 12. Ok, także tutaj pusto. Szukamy dalej. 3 obok. 23, 21, 13 i 31. Dobra, moi drodzy. Teraz jeszcze zdrapiemy sobie pola bonus, odkrywamy. No tutaj mamy portfel, także niestety nic. No i tu mamy świnkę. Także zdrapka szalone zakupy zrobiła nam świnkę. <laughs> Drapiemy teraz podwójną grę. 19, 9 i 21. Szukamy. 17, 34, 8, 24. Ja Wam powiem tak szczerze, że za tą zdrapką nie przepadam, bo drapałem dwa razy całą paczkę właśnie, kto jeszcze nie wie. I były same tak naprawdę gwarantowane zwroty, czyli 45 zł. I w ogóle ciężko coś po prostu mi było utrafić w tej zdrapce, także ok, szukamy dalej. 23, 11, 2, 30 i 27. No dobra, także tutaj na chwilę obecną nie mamy nic. Jeszcze poczekajcie, sprawdzimy sobie z tyłu. Przepraszam. Korona, korona, no nie było. Tutaj także nie ma. Nie ma. No i nie ma. Ok, także pusto. Teraz kolejna zdrapeczka to białe złoto. Drapiemy. Może w białym złocie nam się pofarci. Zobaczymy, kto to wie. Proszę bardzo. Nasze wygrywające liczby. 7, 19, 6 i 13. Dobra. Szukamy, szukamy. 14. No niestety obok. Szukamy dalej. 11, 22, 9, 30. No i ostatnia liczba to 3. No niestety, moi drodzy, także w tej zdrapeczce także nie mamy nic. Ok, teraz już przechodzimy do super linii. Także tutaj na pewno przyspieszymy tempo. <laughs> Albo wiecie co, moi drodzy? Ja zrobię małe cięcie. Dodrapię do momentu takiego, żebyśmy sobie ostatnie 4 symbole zdrapali. No, myślę, że tak będzie chyba najlepiej. I tak samo zrobię z krzyżówką. Dobra, moi drodzy, także widzimy się za chwileczkę. Dobra, moi drodzy, już trochę podrapane mamy. Mam dobre wieści. Mamy na pewno jakąś wygraną. Odsłoniła nam się póki co jedna linia. Mamy tutaj sakwa, cytryna i lody. Proszę bardzo, sakwa, cytryna oraz lody. Także pewniak. Dobra, moi drodzy, także drapiemy sobie od razu nasze kolejne symbole. Dzwon, także szukamy dzwona. Chyba tylko tutaj, co? Tak mi się wydaje. A, no i tu zapomniałem leżaka zdrapać, także od razu sobie zdrapiemy. Dobra, drapiemy dalej. Motylek. Motylka chyba nie było, ale sprawdzimy. Dobra. Teraz mamy łódź, także szukamy łodzi. Łódź mamy tutaj. I to wszystko. No i ostatni symbol to diament, a diamentu chyba nie było nigdzie. Dobrze, moi drodzy, także sprawdźmy sobie, co kryje nam się za kwota pod tą linią. Tutaj mamy zwrocik, 5 zł. Powinny być literki N czy B? Nie, B, przepraszam, dobrze. N to było w tej większej zdrapeczce. Ok. Jeszcze sobie później na końcu sprawdzę, czy na pewno żadnej wtopy nie mamy, ale wydaje mi się, że wszystko ładnie zdrapane. Dobra, moi drodzy, także fajnie, mamy zwrocik. Z tej okazji zjemy sobie cukierasa i dokończamy krzyżówkę. Ok. Dobra, ok. Teraz trochę mnie inaczej będzie słychać. <laughs> A, oddalimy sobie obraz na pewno. O. Mam nadzieję, że będziecie dobrze widzieli. Dobra, moi drodzy. Drapiemy. Literka J. Tutaj nam się odsłoniło chyba drugie słowo, tak jest. Mamy yoga i Ada. Szukamy dalej literki J. Coś nie widzę.
Okej, drapiemy dalej. <laughs> Trochę mnie skleiło, dlatego się nie odzywam. <laughs> Literka T. O, tutaj było J. Tu mamy T. Raz. Dwa. Ok, także tutaj widzę też mamy dwa słowa. No zobaczymy. Szukamy dalej. Literka T. Cukierek bardzo dobry. Nie ma to jak zjeść na wizji. <laughs> No nie widzę. Dobra. Chyba ostatnia nasza literka to jest literka R. No i teraz wszystko się odsłoni, moi drodzy. Także zaraz wszystko będziemy wiedzieli. No tutaj już chyba nic nie ma. Literka R. Nie ma, nie ma. Tutaj mamy literkę R, tutaj. Dobra, moi drodzy, wychodzi na to, że chyba nic nie mamy. Od razu sobie obniżymy. Zdrapiemy literki kontrolne. No bo ja nic tam nie widziałem, wam powiem szczerze. No zgadza się, są różne. O, M, N. Ok. Dobra, moi drodzy. Ale teraz jeszcze mamy bonus. Także drapiemy sobie nasz bonusik walentynkowy, jak to Madzia napisała. Także może bonusik walentynkowy nam coś przyniesie. Byłoby ekstra.
No i dobra. 9, 33, 32 oraz 16. To są nasze wygrywające liczby. Zaczynamy. O, jakbyśmy tu serduszko znaleźli. Moi drodzy, chyba jest wygrana. I jest wygrana, zobaczcie. Wspaniale. Mamy wygraną, super. Ojeny, druga wygrana, moi drodzy. Wow. No wam powiem, że zdrapeczki od serca. Naprawdę super. 35, 13, 19, 34 i co? I 9. <laughs> Moi drodzy, mamy 3 wygrane w tej zdrapeczce. Coś niebywałego. Dobrze, także sprawdźmy sobie, co tutaj mamy. 10 złotych, 15, no i tu dziewiątka, 20. Zobaczcie, 20 złotych w zdrapce I love you. Super, naprawdę, coś pięknego. Bardzo się cieszę. Ekstra. Dobrze, moi drodzy, także teraz ostatnia zdrapeczka. 12, 29, 11 oraz 30. Nie no, naprawdę przemiła niespodzianka. Tyle słodyczy. Jeszcze dwie takie zdrapeczki świąteczne w sumie można <laughs> powiedzieć. Dobrze, także drapiemy 12, 29, 11 i 30 to są nasze wygrywające liczby. Drapiemy. Szukamy. 28, 9, 19. Także tutaj w tej linii nie mamy nic. 1, 25, 27, 17 i 32. No dobrze, moi drodzy, tutaj w tej zdrapeczce nic nie znaleźliśmy, ale naprawdę to nie o to chodzi. Świetna wymiana zdrapkowa, Madziu, naprawdę dziękuję Ci bardzo za te załączniki słodkie oraz zdrapkowe, czyli te dwie zdrapeczki, bo jak widzisz, mamy największą wygraną właśnie w tej zdrapeczce, którą dołożyłaś od serducha na walentynki. Dzięki serdeczne jeszcze raz. Mam nadzieję, że zdrapeczki, które ja Ci wysłałem, były równie szczęśliwe i przyniosły Ci jeszcze większą wygraną. Tego Ci również z całego serca życzę. No i dobra, myślę, że będziemy się już żegnali. Koniecznie wpadnijcie na kanał Madzi, link w opisie. Zobaczcie, co wygrała. Jeszcze raz dzięki serdeczne za oglądanie. Hej, cześć i do zobaczenia!